Witam wszystkich oglądających. W dniu wczorajszym mówiłem, że dzisiaj będę chciał robić testy z nowym wirnikiem na te szerokie magnesy, które w wczorajszym filmie pokazywałem. Ale nie dawało mi tutaj spokoju to, żeby sprawdzić po połączeniu prawidłowym, jakie napięcie uzyskam. I w tej chwili połączyłem to szeregowo, ale tak, żeby prawidłowo to podłączyłem. I tu pokażę Wam, jakie jest napięcie. Dodatkowo tu mam podłączoną żarówkę 21 W na 12 V. No i zobaczę, pokażę Wam, jaki prąd płynie tutaj w tym układzie i jakie jest napięcie i jaki będzie spadek napięcia, gdy podłączę żarówkę. No i też Wam powiem, jakie będzie prąd pobierany z zasilacza mojego warsztatowego. W zasilaczu mam ustawione napięcie na 34 V. Dobra, to żeby tu nie przedłużać, zaczynamy. W tej chwili silnik pobiera, cała elektronika z silnikiem pobiera no 980 mA, no i tak spada. 960, 950, 940, a tu napięcie nam rośnie. 920, 930 tak się waha. O, skoczyło na 910, 910 mA. No to poczekamy jeszcze chwilkę. Powoli napięcie rośnie. Mówię, idzie w górę. Dobra, to wystarczy. I teraz podłączam żarówkę 21 W.
Napięcie spadło do 7,5 V. Żarówka pobiera taki prąd, płynie w tym obwodzie 1,3 ampera i pobór prądu z zasilacza warsztatowego jest 1,29. O, w tej chwili 1,290, 1,280. Może Wam pokażę. 1,280 mA. A tu jest 1,306. Na zasilaczu warsztatowym, mówię warsztatowym zasilaczu jest w tej chwili pobór prądu 1,270, 1,280. Waha się tak. Dobra, w tej chwili zrobię jeden, jeszcze tutaj mam drugą grupę cewek i te też połączę szeregowo i wtedy połączę je albo wszystkie szeregowo będą, albo równolegle podłączę i zobaczymy wtedy, pokażę Wam, jakie są tutaj jest napięcie i jaki jest prąd. Ja sobie to przygotuję wszystko i pokażę Wam zaraz. No w tej chwili mam podłączone szeregowo drugą grupę cewek. Pokażę Wam, jakie jest napięcie z tej grupy i jakie jest obciążenie, czyli obciążeniem będzie też żarówka 21 W, 12 V. Zobaczycie, jaki prąd płynie w układzie i powiem Wam, jaki jest pobierany prąd z zasilacza. Dobra, to zaczynamy.
Tak jak widzicie, napięcie jest podobne. Dobra, wezmę teraz obciążę. Zaraz, momencik. Coś mi tu zjechało. Dobra, ale tyle zrobimy ten test. Napięcie spadło do 1, do 7,5. Prąd jest tutaj 1,2, prawie 1,3 ampera płynie w układzie tutaj z tą żarówką, a pobór jest 1,3. Ale momencik, jeszcze raz to powtórzymy, bo mi tu koło zeszło i trze o budowę, tutaj o tą stopę. Ja sobie to poprawię i zaraz to zrobimy jeszcze raz. Dobra, poprawiłem sobie, bo te koło tutaj tarło o tą blachę. To też zwiększało pobór prądu. W tej chwili pobór prądu z zasilacza to jest 980 mA i powoli spada. Dobra, zrobimy teraz, podłączę żarówkę. I tak, prąd, który płynie tu w układzie, jest 1,3, no 1,3 ampera i spadło trochę do 1,297. Prąd z zasilacza, który idzie, to jest 1,3 ampera. Dobra, ja w tej chwili połączę te cewki równolegle, te dwie grupy. Pierwszą grupę i drugą grupę równolegle połączę. Wtedy zobaczymy, jakie jest napięcie i jaki prąd będzie płynął tutaj w układzie z tą żarówką i jaki prąd będzie pobierany z zasilacza warsztatowego. Ja sobie to przygotuję i zaraz się widzimy. Mam tu już podłączone wszystko, obydwie grupy równolegle. I teraz tutaj zobaczymy, jakie jest napięcie.
W tej chwili na biegu jałowym pobór prądu to jest 1 amper i spada delikatnie. Czyli tu napięcie nam rośnie, a tam prąd spada. W tej chwili na zasilaczu jest pobór 960 mA. No tu mamy 11,48, no 49. Dobra, ja w tej chwili podłączę żarówkę 21 W. O, napięcie spadło do prawie 5 V. Zaraz momencik, jaki prąd tu płynie? 1 amper. Czyli ten układ, połączenie równoległe dwóch grup jednak nie jest dobre. Pobór prądu z zasilacza to jest 1,2 ampera, a prąd, który płynie tu w obwodzie, to jest 1 amper. Dobrze, jeszcze raz sprawdzę pierwszą grupę. Jaki jest prąd płynie tu w obwodzie, tutaj z tą żarówką. Jaki jest prąd pobierany z zasilacza. Dobra. Mamy napięcie 11,2 i rośnie powoli. Pobór prądu z zasilacza jest 950 mA. Dobra, podłączę w tej chwili żarówkę.
Prąd, który płynie tutaj w obwodzie, to jest 1,2 ampera, 1,286. A pobór prądu, który pobiera zasilacz, to jest 1,3 ampera. No i napięcie spadło drastycznie. Czyli wszystko widzieliście, jakie prądy tu płyną, jakie jest napięcie. W tej chwili dzisiaj sobie wezmę, wydrukuję wirnik na te magnesy, które wczoraj Wam pokazywałem. No i zrobię test z tamtymi magnesami. Zobaczę, jaki to będzie uzysk napięcia i prądu. Bo w tej chwili, tak jak już raz Wam mówiłem, magnesy, które mam tutaj na wirniku, one są po prostu szerokości tego jednego bieguna tu metalowego. Takiej szerokości one są. A mają być szerokie na dwa te bieguny, o tak jak tutaj jest. Na te dwa bieguny. Wtedy podejrzewam będzie, to jest analogicznie, jest to samo, co robiłem tą prądnicę, tą niebieską z takimi dużymi, co tam się na 30 żłobków, co tam się mi to męczyłem się z tym, a jak wstawiłem magnesy tak jak trzeba, wtedy to dopiero ruszyło z kopyta, dało i napięcie, i prąd. Tak więc tu może być analogicznie to samo. Nie wiem, czy jeszcze jedną rzecz żeście zauważyli, że jak mam tu ten stojan, który od tego silnika w tym miejscu, mimo że tu są też 8 magnesów na wirniku, to on jakoś, nie wiem, bardzo dziwnie startuje. Ale jak był tutaj, w tym miejscu, to on pracował bardzo ładnie, elegancko startował. W tym miejscu coś nie wiem, albo jest źle skręcone mam to i są jakieś, może tutaj bardziej przyciąga, powstaje tak zwany elektromagnes i przyciąga wirnik do stojana, może dlatego. Dobra, to na dzień dzisiejszy to by byłoby tu wszystko. Następny film będzie, jak już będę miał wirnik wydrukowany, założony i wtedy będę robił na tym nowym wirniku, na tych dużych magnesach. Dobra, to by było wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie, za cierpliwość, za nowe subskrypcje i zapraszam na kolejny film już niebawem.